No na przykład inna sytuacja z kabaretu. Mistrz ceremonii wraz z dwiema aktorkami na scenie śpiewa: one są dwie, a ja jestem jeden. I to jest taka no, trochę prześmiewcza też piosenka na temat hedonistycznych aspektów, tutaj można powiedzieć. No i tam w bardziej zabawny sposób po prostu jest pokazane, że oni razem sypiają i żyją i że on jest jeden, a one są dwie. I na scenie kabaretu to jest wszystko śmieszne i zabawne, bo takie ma być, bo to jest kabaret właśnie. I to jest przeplatane z historią tego trójkąta miłosnego głównych bohaterów. No i właśnie w ten sposób to mnie tak intryguje w tym filmie. Mamy to przeplatywanie dekadentyzmu kabaretu i realiów świata. Okej. No inna sytuacja na przykład. Aktorki w kabarecie tańczą jakąś piosenkę z laskami, fizycznymi laskami, na których się podpierają. I później nagle trochę sceneria się zmienia i te laski przykładają do ramienia, zaczynają marsz z nimi robić, tak jakby były żołnierzami. I później jest, o, to też jest dość mocny fragment. Mistrz ceremonii wychodzi na scenę z małpą, jakby jest przebrany ktoś za małpę. I śpiewa o tym, że ja ją kocham i żeby ktokolwiek tylko mógł popatrzeć na nią moimi oczami, to by zrozumiał, ale ludzie na mnie patrzą, szeptają coś na ulicy, że dlaczego nie możemy pozwolić, aby móc po prostu kochać kogo się chce, kochać Żyda. Tak kończy piosenkę.